Idziesz! Idziesz, idziesz!
Leżysz.
Gol! Jak on to strzelił!
Jestem Basia, mam 5 lat. W paski bluzę, w paski świat. W paski humor ciągle mam. Śpiewam sobie tra-ta-tam.
Wybierasz się dokądś, Basiu?
No przecież wszyscy jedziemy.
Szef zachorował i muszę go zastąpić.
Całkiem sami?
Z mamą.
Jedziemy!
Odil!
Zapomnieliśmy o krokodylu.
Biegam, tańczę, bałaganie. Z miśkiem, z dziśkiem robię pranie. W paski humor ciągle mam. Śpiewam sobie tra-ta-tam.
Zwycięstwo!
Basia, mam swój świat.
Z kim mama rozmawia? Przecież tam nikogo nie ma.
Mówi brzydkie słowa. Wszyscy dorośli mówią.
A co mówią, zwymiotkować?
Oj, Baśka, ale z ciebie dziecko. Brzydko to jest.
Tylko w kinach od 11 lipca.